Unia Europejska ma zamiar wprowadzić prawo, przez które wszystkie urządzenia na rynku europejskim będą sprzedawane bez ładowarki w zestawie i co więcej, umożliwi to Apple'owi zupełnie legalne usunięcie portu ładowania z ich smartfonów. Chcecie wiedzieć, jak to możliwe, kiedy to się stanie i dlaczego w zasadzie tak postąpili? Oglądajcie dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa. Ale zanim przejdziemy do tematu, to pragnę Was serdecznie zaprosić do subskrypcji kanału Technostrefa, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No a teraz przechodzimy już do rzeczy. I rzecz jest dość poważna, bo słuchajcie, Unia Europejska, czyli ulubiony, przefantastyczny twór, który wszystkim nam czasami życie uprzykrza. No i właśnie nie inaczej jest w tym przypadku, ponieważ dla naszego dobra chcą znowu stwierdzić, że oni wiedzą lepiej. No i oczywiście sprawa jest bardzo złożona, także będę tutaj po kolei Wam opowiadał wszystko, również to, co działo się już wcześniej i to, co ma zadziać się w przyszłości. Historię zaczniemy jednak od firmy Apple, bo jak wszyscy wiemy, firma Apple lubi robić wszystko po swojemu i nie byłoby w tym nic złego, gdyby to robienie wszystkiego po swojemu do pewnego stopnia nie doprowadziło do tego, że po prostu utrudnia to życie użytkownikom. I właśnie tak jest w przypadku złącza Lightning. Złącze to zadebiutowało w dwa tysiące dwunastym roku i było całkiem innowacyjne, było to złącze symetryczne, było to złącze płaskie, małe. Zastąpiło bardzo duże, niewygodne trzydziestopinowe złącze, po prostu poprzednie złącze Apple'owe, które, które było stosowane zarówno w iPhone'ach, jak i w pierwszych iPadach. No i to złącze Lightning tak już się na rynku ugruntowało, ugruntowało swoją pozycję, ale w międzyczasie premierę miał nowy standard U S B. Było to oczywiście U S B C, które zadebiutowało w dwa tysiące czternastym roku. No i od tego czasu, a minęło już od premiery U S B C siedem lat, Apple wprowadziło to złącze zarówno do swoich laptopów, zarówno do swoich tabletów, również tych najnowszych zaprezentowanych dosłownie kilka tygodni temu. To złącze tam jest oczywiście obecne, natomiast w iPhone'ach cały czas niezmiennie od dwa tysiące dwunastego roku, czyli prawie od dziesięciu lat, mamy złącze Lightning. No i Apple się tego bardzo trzyma, nie chce tego złącza odpuścić, nie chce przejść na U S B C. W międzyczasie, przez to, że poprzedni standard U S B, czyli micro U S B, cały czas jest dostępny, on już ma też trochę więcej lat, bo od dwa tysiące siódmego roku to złącze jest znane. No i część urządzeń, tańszych urządzeń cały czas korzysta z tego micro U S B. Z wielu względów, między innymi dlatego, że po prostu komponenty z micro U S B są po prostu tańsze, czy też różnego rodzaju przewody, akcesoria i tak dalej. Natomiast oczywiście w tym momencie doszło do takiej sytuacji, że na rynku mamy trzy standardy. Mamy Lightning, mamy U S B C i mamy micro U S B.
które jest już, nie oszukujmy się, przestarzałym złączem i ustępuje pod każdym względem nowemu standardowi U S B C. No i fajnie, gdyby po prostu wszyscy przerzucili się na to U S B C, a tak nie jest. I to całe zamieszanie, ta cała segmentacja na rynku doprowadziła do tego, że w zeszłym roku Unia Europejska zaproponowała takie rozwiązanie, żeby ustandaryzować, ale nie jeszcze same, same ładowarki, same złącza, a szybkie ładowanie. Ponieważ jeżeli chodzi o szybkie ładowanie, to jest ono fajne, jest ono szybkie i wygodne, natomiast te, ta segmentacja również standardów tego szybkiego ładowania zrobiła się zbyt duża, bo niemal każdy producent, każdy chiński producent w szczególności ma swój standard szybkiego ładowania. Do tego jest potrzebna specjalna ładowarka i również specjalny przewód od danego producenta. No i Unia Europejska zaproponowała, żeby tutaj wszystko ustandaryzować, żeby był jeden standard szybkiego ładowania dla wszystkich nowych ładowarek, dla wszystkich nowych smartfonów, przynajmniej sprzedawanych na tym tutaj lokalnym rynku, i żeby było to Power Delivery, czyli standard P D właśnie licencjonowany przez U S B. A to jest niezwykle istotne, przez kogo standard Power Delivery jest licencjonowany, ale o tym powiem pod koniec odcinka. I tutaj przeprowadzono badania na terenie obszaru całej Unii i wynikało z nich, niestety te badania są już dosyć przestarzałe, bo z dwa tysiące osiemnastego roku, ale wynikało z nich, że z U S B C korzystało około dwadzieścia dziewięć procent urządzeń, tutaj mowa o wszystkich urządzeniach, czyli zarówno o smartfonach, jak i tabletach. Jeżeli chodzi o złącze Lightning, było to dwadzieścia jeden procent, no i jeżeli chodzi o złącze micro U S B, to nadal była to połowa wszystkich urządzeń. Urzędnicy unijni, czy wręcz biurokraci unijni, wpadli na kolejny, jeszcze lepszy pomysł, który oczywiście ma swoje plusy i swoje minusy. Ja generalnie jestem zdania, że nikt nie powinien narzucać wolnemu rynkowi jakichkolwiek regulacji. W każdym razie wpadli na taki pomysł, że zrobią tak, iż wszystkie urządzenia, a wszystkie to mowa nie tylko o smartfonach i tabletach, ale także o klasycznych telefonach, czyli tych bez ekranu dotykowego albo takich podstawowych, również dotyczy to słuchawek i głośników bezprzewodowych, kamer i aparatów oraz przenośnych konsol do gier. No i teraz te wszystkie grupy urządzeń mają być już niedługo, bo od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a de facto od dwa tysiące dwudziestego czwartego, bo dwa lata będzie tutaj okresu przejściowego dla producentów, mają być sprzedawane bez ładowarki w pudełku. W pudełku może być tylko przewód i to przewód również konkretny z końcówką U S B C. Natomiast ładowarki mają być sprzedawane jako osobne akcesorium tylko i wyłącznie i to nie jest tak, że producenci będą mieli wybór tutaj na rynku europejskim, czy sprzedawać smartfon z ładowarką, czy bez, tylko będą zmuszeni do tego, żeby sprzedawać go osobno i namawiać użytkowników do kupna ładowarki osobno w sklepie już po zakupie danego smartfona, tabletu czy głośnika Bluetooth. I regulacje idą dalej. Nie tylko, tak jak już mówiłem wcześniej, przewód ma być z końcówką U S B C, w sensie z dwoma końcówkami U S B C, bo również ta regulacja mówi, że wszystkie te urządzenia z tych grup mają być wyposażone tylko i wyłącznie właśnie w złącze U S B C, w ten port U S B C.
Ale również te kable, zarówno jedna końcówka, jak i druga U S B C, no i ładowarki również mają być wyposażone w końcówkę U S B C i wspierać tylko i wyłącznie standard szybkiego ładowania Power Delivery. Czyli mamy tutaj konkretną standaryzację, mamy zamknięcie wokół jednego tylko i wyłącznie formatu, wokół konkretnych wytycznych. Tylko pytanie jest jedno. Dlaczego zamykamy drogę do innowacyjności? To po pierwsze, bo konkretna standaryzacja po prostu jest już ustalona i nie za bardzo pozwala wykraczać poza to, co jest ustalone. A jeżeli będziemy chcieli coś zmienić, to będziemy musieli znowu przechodzić całą legislację, całe procesy polityczne, które trwają kilka lat i jak wprowadzą kolejną wersję technologii do użytku za kolejny parę lat, to może się okazać, że już na horyzoncie będzie znowu kolejny nowy standard. Więc zatrzymujemy innowacyjność tym. No i druga sprawa, po prostu komunistycznie, socjalistycznie ograniczamy wybór zarówno firmom, które działają niby na wolnym rynku, chociaż jak wiemy nie do końca tak jest, i klientom, którzy też nie mogą sobie wybrać, czy chcą kupić sobie telefon z ładowarką, czy bez. A to wszystko pod pretekstem walki z elektrośmieciami i pod pretekstem ekologii. A tak naprawdę jest to po prostu ekościema. Dlaczego? No dlatego, że tę ładowarkę i tak będziemy musieli kupić. To już Wam mówiłem kiedyś w materiale a propos iPhone'a i braku ładowarki w pudełku z iPhone'em, gdzie po prostu i tak ją musimy osobno dokupić. Więc i tak zamawiamy tego kuriera, i tak kupujemy, i tak mamy kolejne opakowanie do tej ładowarki, więc no. Także powiedzmy sobie szczerze, z ekologią nie ma to nic wspólnego. Dobra, o ile zgodzę się, że pewna próba wywarcia nacisku na producenta, którzy dalej używają przestarzałego gniazda micro U S B, żeby przerzucili się po prostu na to nowoczesne, lepsze gniazdo U S B C, jest ok, bo faktycznie to micro U S B, e, tak naprawdę jest dużo mniej wygodne i dużo mniej użytkowe niż U S B C. O tyle już standaryzacja ładowarek, tak jak wcześniej mówiłem, może prowadzić do tego, że ta innowacyjność się skończy. No dobra, ale gdzie w tym wszystkim jest Apple i dlaczego nie chcieli zrezygnować z Lightninga? Przede wszystkim dlatego, że zarabiają na akcesoriach. Każde akcesorium, które jest zgodne z iPhone'em, jest zgodne ze złączem Lightning, musi być licencjonowane przez Apple, a to oznacza pieniądze dla Apple'a. Po drugie, swoje złącze oznacza, że jak ktoś już wejdzie w ten ekosystem Apple'a, ma te akcesoria, ma te przewody, ma te różne właśnie dodatki, no to tak naprawdę będzie mu trudno z tego wyjść, bo musiałby wszystkie nowe rzeczy kupować, na przykład na U S B C. Więc zatrzymywanie użytkowników to był kolejny argument, dlaczego Apple starało się przy tym złączu pozostać. No i po prostu był to taki znak rozpoznawczy. Jest to taki znak rozpoznawczy właśnie Apple'a i jak już się ma Apple'a, no to jest się takim unikalnym, powiedzmy, klientem. Więc z tych trzech powodów, pewnie mogło być ich też więcej, Apple chciało po prostu to złącze pozostawić i przeprowadzać taką stagnację w tym zakresie. Pomimo że, tak jak mówię, w MacBookach czy w iPadach to U S B C tam jest. I co więcej, słuchajcie, w najnowszym Apple Watchu serii siódmej również mamy końcówkę przewodu U S B C, a nie U S B A, czyli teoretycznie możemy używać tej samej ładowarki do iPhone'a i do Apple Watcha, co wcześniej nie było możliwe, mając ładowarkę starego typu, ale tej ładowarki nie ma w pudełku, tak ją musimy dokupić osobno. I zresztą nie jest to jakaś super szybka ładowarka, bo ona ma dwadzieścia watów, natomiast Xiaomi niedawno zaprezentowało ładowarkę już konsumencką o mocy ładowania stu dwudziestu watów, także sto watów więcej. No dobra, no i słuchajcie, to całe prawo ma jedną pewną lukę. Urządzenia, wszystkie urządzenia, o których mówiłem, muszą mieć U S B C, o ile mają port. Apple wpadło na genialny pomysł. Nie będzie ich dotyczyć ta regulacja, kiedy w ich smartfonach portu nie będzie. Grunt pod to przygotowują już od jakiegoś czasu, ponieważ w poprzedniej generacji smartfonów zaprezentowali super innowacyjne rozwiązanie MagSafe, które wcale nie jest super innowacyjne, bo kiedyś było już używane w MacBookach. Jest to ładowanie indukcyjne połączone właśnie z magnesem, czyli ładowarka nam się przysysa niejako do tyłu telefonu. Ale dlaczego ładowanie indukcyjne, ładowanie bezprzewodowe jest niedobre? Dlatego, że jest zwyczajnie nieekonomiczne i nieefektywne, ponieważ nawet połowa energii potrzebna do naładowania jakiegoś smartfona, do baterii w jakimś smartfonie jest po prostu zmarnowana, wyparowuje w powietrze, ponieważ po prostu ładowanie po przewodzie jest dużo bardziej wydajne energetycznie i nie ma tam praktycznie żadnych strat energii w porównaniu właśnie do ładowania indukcyjnego, gdzie po prostu jest bardzo dużo strat energii w postaci ciepła, ta energia ucieka, dzięki czemu więcej zużywamy energii, więcej zużywamy paliw kopalnych, jeżeli ta energia pochodzi z paliw kopalnych, podwyższamy temperaturę środowiska, no po prostu jest to nieekonomiczne, mało wydajne energetycznie, no i jest to po prostu złe, żeby zmuszać użytkowników do korzystania z ładowania indukcyjnego. Nie zrozumcie mnie źle, bo ja oczywiście nie mam nic przeciwko ładowaniu indukcyjnemu, natomiast zmuszanie e, użytkowników do tego jest po prostu złe, bo ładowanie bezprzewodowe indukcyjne jest ok, ale w momencie, kiedy używamy go jako coś dodatkowego do pewnych urządzeń, e, które tego wymagają, bo po prostu jest łatwiej w ten sposób je naładować, jak na przykład smart zegarki, czy też kiedy mamy, nie wiem, uchwyt w samochodzie z ładowaniem indukcyjnym, gdzie co chwilę nie musimy tego kabla wpinać i wypinać. To wtedy jest ok, ale zmuszanie i ograniczanie użytkowników tylko i wyłącznie do tego nieefektywnego energetycznie e, sposobu ładowania jest po prostu złe. No i pytanie, co Apple zrobi ze słuchawkami swoimi, bo o ile, tak jak mówiłem, tablety, czy też teraz ładowarka do Apple Watcha mają złącza U S B C, no to cały czas słuchawki AirPods są ładowane na port Lightning, czyli na ten sam port, na który ładowany jest smartfon. No i co? Czy słuchawki też będą tylko ładowane teraz bezprzewodowo? Nie wszystkie modele to w ogóle oferują aktualnie. Jak to Apple rozwiąże, to melodia przyszłości i jestem bardzo ciekaw. Jaka jest konkluzja? Konkluzja jest taka, że sam pomysł w swoich założeniach, w swoich korzeniach jest generalnie całkiem sensowny, bo w tym momencie na rynku mamy około dziesięciu różnych standardów, czy nawet więcej ładowania. Każdy chiński producent, tak jak mówiłem wcześniej, ma swój standard szybkiego ładowania, ma swoją kostkę ładującą, ma swój specjalny przewód, więc jeżeli padnie nam kostka, to jeżeli chcemy ładować urządzenie z pełną mocą, to musimy kupić oryginalną kostkę i tak samo jeżeli chodzi o przewód. Trudno jest znaleźć na rynku nieoryginalnych, zamiennych akcesoriów przewód, który będzie ładować po prostu z pełną mocą, na przykład sześćdziesiąt pięć watów czy sto dwadzieścia watów, jak teraz Xiaomi zaprezentowało taki standard. Więc generalnie to jest wszystko dobre. Natomiast problem jest taki, że standard Power Delivery, do którego to wszystko ma być teraz sprowadzone i spięte niejako w jedną całość, oferuje ładowanie tylko i wyłącznie do stu watów. Natomiast jak już wcześniej mówiłem, Xiaomi oferuje już ładowanie sto dwudziestowatowe. Więc w tym momencie musieliby się cofnąć w rozwoju. I to jest naprawdę niedobre, zarówno dla całego rynku, dla producentów, jak i szczególnie dla konsumentów, którzy po prostu dostaną w tej samej cenie, a prawdopodobnie drożej, bo te wszystkie polityczne, formalne sprawy, ta, ta cała próba tej standaryzacji będzie oczywiście kosztować. I my za to wszystko zapłacimy w cenie smartfona czy tam innego urządzenia. Aha, no i jeszcze kolejnym problemem jest to, że Unia tutaj twierdzi, że o, teraz każdy będzie miał jedną kostkę i jeden kabel do ładowania wszystkich urządzeń. Ale halo, jeżeli mamy smartwatcha, szczególnie Apple Watcha, którego trzeba ładować codziennie i smartfon iPhone, który również trzeba ładować codziennie, to nie możemy używać jednej kostki z jednym gniazdem po, i z jednego przewodu korzystać, ponieważ musimy te urządzenia ładować codziennie, jednocześnie. Znaczy ja ładuję je w nocy i generalnie to jest chyba najbardziej wydajne rozwiązanie, bo mam i zegarek na, rano naładowany, i też telefon rano naładowany. A co jeśli jeszcze mamy tablet, albo co jeśli jeszcze mamy konsolę przenośną, albo słuchawki, albo głośnik? Te urządzenia też musimy ładować, może nie codziennie, ale co kilka dni. Więc co mamy sobie teraz harmonogram w kalendarzu wpisywać, że dzisiaj ładuję smartfon, jutro zegarek, pojutrze głośnik Bluetooth? Albo będę musiał pamiętać, żeby przełączać te urządzenia pomiędzy tą jedną kostką ładującą. Nie, absolutnie to nie ma sensu. Potrzebujemy ich więcej. W sensie niektórzy potrzebują, niektórzy nie, ale każdy powinien mieć ten wolny wybór i móc używać takich urządzeń, czy takich kostek do ładowania, czy takich przewodów, jak mu się żywnie podoba. Wracając jednak do tego, U S B C Power Delivery to również standard szybkiego ładowania licencjonowany przez U S B. U S B to organizacja amerykańska, która jest zarządzana przez konsorcjum firm. Jakich firm? Już mówię. W skład U S B Implementers Forum wchodzą takie firmy jak H P, N E C, Intel, Agere System, Microsoft i Apple. I teraz cała układanka zaczyna się nam niejako zbierać w pewną całość, bo tak jak wcześniej mówiłem, Apple korzysta z tego standardu Power Delivery dla swoich smartfonów, jednak tylko w zakresie dwudziestowatowego, czyli wcale nie jakoś super szybkiego ładowania. Natomiast chińs-, chińscy producenci są innowacyjni, tworzą swoje standardy szybkiego ładowania, które, tak jak w przypadku mówiłem, Xiaomi, e, oferują ładowanie sto dwudziestowatowe, w przypadku Oppo czy Vivo czy Realme oferują, e, ładowanie sześćdziesięciopięciowatowe. No i jak widzicie, sześćdziesiąt pięć, sto dwadzieścia watów versus dwadzieścia watów.
Jest ten dysonans. Natomiast Apple na tym skorzysta. Apple jednocześnie jest beneficjentem całego U S B i standardu Power Delivery i generalnie jest w tym konsorcjum firm, które tym zarządza. Te chińskie firmy są z tego zupełnie wyłączone i nie mają niejako dostępu do jakiejś dyskusji, do wprowadzania nowych standardów, do y, starania się, żeby te standardy były coraz bardziej innowacyjne i coraz lepsze dla klientów, czyli oferowały bardziej wydajne i szybsze ładowanie. Czy Apple się przerzuci na te U S B C w końcu, czy też y, pójdzie w tą złą stronę, czyli bezprzewodowego ładowania całkowitego? I wtedy ja już mówię, i to jest deklaracja publiczna, możecie mnie potem skarcić, jeżeli ją złamię, ale do swojego prywatnego użytkowania nie kupię iPhone'a, który byłby tylko ładowany bezprzewodowo, bo to jest po prostu, to jest po prostu marnotrawstwo energii i, i jeżeli, no wiadomo, jeżeli wszystkie smartfony by tak do tego, do tego doszło, żeby tylko takie coś oferowały, no to wiadomo, że musiałbym z tego również korzystać, ale, ale mam nadzieję, że się tak nie stanie. Mam nadzieję, że ktoś zmądrzeje, że, że my, klienci, damy znać tym ludziom chorym, którzy na takie pomysły wpadają, że to jest po prostu nienormalne, jest to antyludzkie, no, antyludzkie, antyekonomiczne, antyekologiczne, wszystko idzie w złym kierunku i również, również niestety my na tym nie tyle stracimy, co jeszcze do tego dołożymy. Więc reasumując całość, pomysł był dobry, niestety wykonanie niekoniecznie, bo wszystko co przymusem kończy się katastrofą i skończy się na tym, że prawdopodobnie ten cały standard, przynajmniej tutaj na rynku europejskim, zabije innowacyjność producentów, szczególnie w zakresie tego szybkiego ładowania. I skończy się na tym, że faktycznie wszystkie urządzenia na rynku unijnym będą sprzedawane bez tej ładowarki w pudełku. No i co ważne, może też dojść do tego, że będą specjalne wersje urządzeń tylko na rynek europejski, które będą po prostu okrojone. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie. Czy wolelibyście jednak mieć tę ładowarkę w pudełku, nie zabijać innowacyjności chińskich producentów w zakresie standardów ładowania? Czekam na wasze komentarze pod tym filmem, a jeżeli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie go i subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. Mówi do was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa!